Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Wieków.
Amen.
Serdecznie witamy w programie Spotkania z Wiarą, 23. niedzielę w ciągu roku. Dzisiaj moimi gośćmi jest pani dr Maria Studzińska z Uniwersytetu Przyrodniczego, ale też jest z nami jako dziewica konsekrowana ksiądz dr Michał Zybała,
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
biblista też z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego,
No, studiował kiedyś, tak.
ksiądz Robert Muszyński, i chcemy rozmawiać na temat pierwszego czytania, w którym słyszeliśmy, że rzeczą trudną jest rozeznawania woli Boga. Wielokrotnie słyszymy, że mamy poznać wolę Boga, bądź wola Twoja, w każdym Ojcze Nasz mówimy, że szukamy woli Bożej w naszym życiu, ale pytanie pierwsze, co to jest w ogóle wola Boga? Bo jeśli mamy czegoś szukać i znaleźć, <laughs> to musimy przede wszystkim jakby wiedzieć, jak określić, czym jest, co to jest wola Boga.
No, myślę, że wola Boża to jest plan Pana Boga na moje życie, czy na życie świata, na życie innych. Ale od razu trzeba zaznaczyć, że nie plan taki zdeterminowany. My jako chrześcijanie nie wierzymy w determinizm, czyli że jest historia zapisana, nie mamy na nią żadnego wpływu i teraz tylko musimy się dowiedzieć, jakie będzie jej zakończenie. Tylko Pan Bóg z miłości do nas wie, czy chce, ma jakiś plan na nasze życie, czyli wie, jak to życie ma wyglądać, czy ma pewne pragnienie, jak to życie miałoby wyglądać. Jeżeli ja chcę być szczęśliwy tu na ziemi i mieć życie wieczne, ja się muszę dowiedzieć, co to jest za plan, bo mój plan na życie jest czasami w poprzek tego planu Bożego po prostu.
A więc plan. Bóg coś dla mnie przewidział, coś dla mnie chce i czy są jakieś reguły poznawania tego planu, jak go szukać?
No moim zdaniem to nie tak łatwo go szukać i tak łatwo go znaleźć, odkryć. Ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, jeśli chodzi o moje życie zawodowe, to było dla mnie bardzo proste, ponieważ ja od dziecka chciałam być lekarzem weterynarii i akurat to był taki plan. Uważam, że to faktycznie jakoś takie było zapisane dla mnie.
I akurat w tym się spełniam. Ale jeśli chodzi o życie takie osobiste właśnie, co Pan Bóg przewidział dla mnie, czy małżeństwo, czy inny stan, no to wcale nie jest to takie łatwe, szczególnie dla młodej dziewczyny. No to często tak trudno gdzieś przyjąć, marzy się bardziej o jakimś tam małżeństwie, o rodzinie, o dzieciach, chociaż nie było to moim marzeniem, niż na przykład gdzieś zakon, prawda, czy też nie był jakimś takim moją drogą, w której bym się widziała, spełniała. I tak naprawdę przez wiele lat to błądziłam, nie? Szukałam po omacku, bo jako młodej dziewczynie marzył mi się królewicz na białym koniu, który po mnie przyjedzie i mnie porwie i będzie pięknie i szczęśliwie. No ale <laughs> więc często gdzieś pogubiłam się w swoim życiu. I dopiero faktycznie jak spotkałam ludzi, którzy na przykład byli czy są we wspólnocie, gdzie też sama trafiłam do wspólnoty, zaczęłam na to wszystko inaczej patrzeć poprzez słuchanie chociażby Słowa Bożego. Zaczęłam też szukać i pragnąć, nie? Nie chciałam już gdzieś chodzić tymi swoimi ścieżkami i ciągle gdzieś tam upadać, tylko zastanawiałam się, co Pan Bóg właściwie chciałby ode mnie, nie? Że co mam robić, bo dla dziewczyny jeszcze parę ładnych lat temu to no jak nie wyszła za mąż, no to albo była jakaś ułomna, że jej nikt nie chciał, prawda, bo no stara panna, prawda, więc często na przykład mając gdzieś 25 czy 30 lat, to słyszałam pytanie, no masz chłopaka, wyjdziesz za mąż, prawda, kiedy ślub i tak dalej, nie, więc często gdzieś uciekałam od tego, nie? I dopiero właśnie zaczęłam gdzieś no pytać się, nie? Pytać, pytać i pytać, nie? Co Pan Bóg przygotował dla mnie.
Więc patrzymy na fakty. Pierwszym jakimś słyszymy faktem jest moje osobiste pragnienie, moje upodobania, moje też własne plany. To jest jakoś ważne.
Ja bym powiedział, że pierwszym krokiem są pragnienia, no bo trudno <clears throat> na przykład iść do małżeństwa, nie pragnąc małżeństwa. A drugim krokiem są fakty. To znaczy, czy ten rycerz przyjechał, czy nie przyjechał. Bo jak nie przyjechał, to fakty mi mówią, że małżeństwo na ten moment nie jest moim powołaniem. On może przyjedzie za jakiś czas, ja tego nie wiem, ale na ten moment nie przyjechał. Nie? I nie ma co tutaj gryźć ziemi i zastanawiać się, czy małżeństwo jest moim powołaniem, bo fakty mówią, że nie jest, bo nie ma rycerza. Nie? Ale jak rycerz się pojawi, no to wtedy się pojawia pytanie, czy to ten rycerz na przykład, nie? I czy to teraz, czy w ogóle. No i wtedy z pomocą przychodzi, myślę, Słowo Boże dla ludzi wierzących, rozeznanie, czy właśnie wspólnota może przyjść z pomocą, czy słowo we wspólnocie, Gdzie ja pytam Pana Boga, nie? O to, jaka jest Jego wola i Pan Bóg daje jakieś słowo. I te trzy fakty, jak się trzy te, nazwijmy to faktory, jak się tak spotkają razem, te pragnienia, fakty i słowo, no to wtedy myślę, że się na tej ścieżce robi jaśniej po prostu.
Ale pojawił się rycerz na białym koniu.
Pojawił się właśnie taki inny, <laughs> ale wspaniały.
Inny, tak, tak.
<laughs>
Nieoczekiwany. Bo rzeczywiście nie zakon, w sensie jakie zgromadzenie zakonne. Z jednej strony podoba mi się praca jako lekarza weterynarii, no ale siostra zakonna nie pracuje jako lekarz weterynarii. Tymczasem no, ten rycerz na białym koniu jednak pozostawił w normalnym zawodzie.
No taką wolność, prawda, że mam tą wolność, że normalnie pracuję, prawda, więc to jest też takie piękne, nie? Chociaż przez wiele lat w ogóle nie słyszałam, że jest też taka droga, nie? Że jest akurat droga dziewicy konsekrowanej, nie? Więc też dopiero kiedyś, prawda, jak dowiedziałam się, że jest również taka droga, i to też nie było takie pewne, bo też akurat się zastanawiałam, czy ja się nadaję z moim charakterem, ze wszystkim, prawda? Więc i też był taki mocny moment dla mnie, właśnie to słuchanie i ta modlitwa, kontemplacja, gdzie pamiętam, jak ksiądz Andrzej, jak szłam na takie ostatnie spotkanie, jak mnie prowadził, przygotowywał do tego stanu, to powiedział, że, prawda, więc ja szłam z nadzieją, że on mi po prostu powie, czy ja się nadaję, czy się nie nadaję, prawda, że mnie utwierdzi w takim przekonaniu, powie, dobrze, nadajesz się, możesz być, nie? A on mi powiedział, dobrze, idź tam do kościoła dolnego, tam jest adoracja, wystawiony Pan Jezus, tam do godziny 17 sobie posiedzisz, pomodlisz się, spędzisz z nim czas i on ci powie, nie? No i to było faktycznie takie mocne, bo ja tam już, jak to wszystko, co mogłam, nie? Co można robić przez 7 godzin, prawda? <laughs> No, prawda? Siedząc w jednym miejscu, więc już wszystkie gdzieś tam modlitwy, różańce, liturgie godzin i tak dalej, wszystko, wszystko. No i też akurat taki czas tego spotkania, tej ciszy. I faktycznie wyszłam po tym spotkaniu taka utwierdzona, z takim pokojem w sercu, że faktycznie to jest to, nie? Że faktycznie tak, że on mnie do tego zaprasza, nie?
Święty Franciszek Salezy mawiał, że te trzy faktory, o których wspomniałeś, można ująć jako słuchaj Boga, słuchaj siebie i słuchaj innych. Co nam przeszkadza w takim słuchaniu Boga, siebie, innych?
Myślę, że w ogóle żyjemy w czasach Takiej mentalności fast fooda trochę, że my już wszystko chcemy szybko, krótko, smacznie. Najważniejsze szybko. Nie? Mało wiem, że czytelnictwo na przykład przeżywa kryzys. Nie lubimy czytać długich tekstów. W ogóle tekst drukowany szkodzi dzisiaj. Obrazki, filmy, tak. Nie? I myślę, że to jest w szkopuł taki pies, brzydko mówiąc, pogrzebany, że proces rozeznawania duchowego przede wszystkim wymaga czasu jakiegoś. A człowiek chce widzieć dzisiaj. Myślę, że w kościele można spotkać jakieś takie grono, przynajmniej ja spotykam. Myślę sobie teraz o konkretnych osobach. Jest jakaś taka grupa ludzi, którzy są jakoś głęboko wierzący, ale są trochę tacy zniecierpliwieni czy znudzeni Panem Bogiem. To znaczy oni go pytają od lat o pewne rzeczy, oni tam proszą. Nie? I ten Bóg wydaje się tak milczy trochę, nie? I nie mamy, Pan Bóg ma do nas, jak mówi papież Franciszek, Pan Bóg ma do nas cierpliwość, natomiast my nie mamy do Boga cierpliwości trochę i myślę, że to jest jeden z takich głównych problemów w tej kwestii.
Co tobie, Mario, przeszkadzało w takim słuchaniu? Co najbardziej może przeszkadza też?
Znaczy najbardziej w słuchaniu to właściwie przeszkadzało mi ciągła, bo u mnie na przykład ciągle gdzieś coś musiało grać też, nie? Na przykład czy jak jechałam gdzieś do pracy, czy gdzieś to muzyka, nie? Że wszędzie gdzieś coś musiało, prawda? Ja nie znosiłam ciszy, nie? Po prostu ta cisza mnie przerażała, nie? Jak ja się znalazłam w takiej ciszy, to ona mnie przerażała. I do momentu, że chciałam faktycznie zacząć wchodzić w to, ale po prostu no nie umiałam, nie? Aż mi się popsuło radio w samochodzie, nie? No i <laughs> nastała cisza. Ale tą ciszę musiałam wypełnić, więc zaczynałam, najpierw musiałam śpiewać, mówić sama do siebie, bo przerażała mnie ta cisza, nie? I dopiero później z czasem zaczęłam jakoś wchodzić i po prostu no i zaczęłam jakoś słuchać, uczyć się też takiego słuchania, nie? Że no bo w innym przypadku co mogę usłyszeć, jak ciągle coś gra, coś mówi, nie? Więc jak ja mogę usłyszeć słowo, które gdzieś tam pochodzi od Boga, nie? Że no nie mogę usłyszeć. Ale też widzę, że dzisiaj no niestety bardzo mi przeszkadza <laughs> natłok tej pracy, nie? Którą mam, nie? Więc to jest takie też bardzo, bo żyję bardzo szybko i widzę, że mi to po prostu przeszkadza, nie? Że żeby się gdzieś tak skupić, żeby po prostu, no bo tak mi się przynajmniej wydaje, jak w małżeństwie, prawda? Więc załóżmy, trzeba mieć ten czas, małżonkowie muszą mieć ten czas dla siebie, prawda? Żeby wspólnie spędzać ten czas. To tak samo ja Muszę mieć ten czas na spotkanie z Chrystusem, nie? Żeby po prostu trwać, nie? W tej relacji, żeby się rozwijać. I widzę, że no niestety te czasy są takie trudne, więc mówię, no to przynajmniej się cieszę, że chociażby mamy adorację u nas w kościele, chociażby taką trochę nocną, można powiedzieć, że można po prostu pójść i się faktycznie wyłączyć, nie? Z tego życia codziennego, nie? No i modlitwa, nie? Ona po prostu też tak no, utwierdza, nie? Daje taką siłę, nie? Że tą łączność, to trwanie.
Odkrywamy zatem, że wola Boga, Jego plan na nasze życie, plan dla świata, dla naszego miasta, dla naszej pracy. Że Bóg ma jakiś plan, ale nie jest łatwą rzeczą go odnaleźć i że to jest przede wszystkim rzecz rozumowa, że nie da się tego planu rozpoznać, jeśli nie zaczniemy stawiać konkretnych pytań odnośnie własnego życia, własnych upodobań, jeśli nie zaczniemy stawiać pytań, co ty w ogóle chcesz ode mnie, jaki masz zamiar wobec mnie, jeśli nie zaczniemy tego wszystkiego jakoś tam notować i przede wszystkim potem <laughs> mówimy, robić pewną analizę, a ta analiza jest swego rodzaju modlitwą.
Ja myślę, że jest to praca rozumowo-duchowa, nie tylko sama rozumowa.
A emocjonalna?
Dzisiaj no, człowiek jest też istotą emocjonalną, więc trudno te emocje z niego jakoś tam od niego odseparować. Natomiast no, słowo dzisiejsze właśnie z Księgi Mądrości mówi, któż bowiem z ludzi rozezna zamysł Boży, czyli po ludzku jest to niemożliwe rozeznać zamysł Boży, a końcówka tego czytania daje odpowiedź. Któż poznał zamysł, twój zamysł, gdybyś nie dał mądrości, nie zesłał z wysoka świętego ducha swego, czyli rozeznanie jest dane od Boga, to jest czynność Boga w człowieku, można powiedzieć, i wynika z dwóch rzeczy, czyli żebym ja dobrze rozeznał wolę Bożą, potrzebuję mądrości i ducha. Oczywiście ta mądrość tutaj pisana w Księdze Mądrości przez duże M, jako Bóg, czy upersonifikowany Bóg. Ale myślę, że tutaj mądrość możemy też tak scedować właśnie do tej czynności rozumu. Ale oprócz tej czynności rozumu ja potrzebuję ducha. Czyli w rozeznawaniu jest coś oczywiście logicznego, jak sobie te fakty tam, prawda, analizujemy i tak dalej, ale jest też przestrzeń duchowa, to znaczy no, jakiś element mistycyzmu, nazwijmy to, co pani przed chwilą mówiła, nie, o tym byciu na tej adoracji, nie?
To nie jest coś, co można człowiekowi wytłumaczyć. On po prostu musi tam pójść i to przeżyć, bo
I też na adoracji dostała potwierdzenie, odkrycia.
tak. Mądry kierownik duchowy, chociaż teraz jest taka tendencja, żeby nie mówić o kierownictwie duchowym, tylko o towarzyszeniu duchowym, że kierownik nie jest ktoś, kierownik to jest ktoś, kto wydaje rozkazy, jakieś polecenia, towarzysz, czyli ktoś, kto mi towarzyszy w moim rozeznawaniu duchowym, nie? Myślę, że mądry kierownik właśnie zrobi tak jak tutaj w tym przypadku, że on nie da odpowiedzi. On nie da odpowiedzi. On ci potowarzyszy do tego, żebyś sama czy sam w tej relacji z Bogiem, z Jego Słowem tę odpowiedź otrzymał, nie? Od Niego, od Boga, nie? Nie na zasadzie tylko dedukcji, nie tylko na zasadzie rozumu, mądrości, ale na tym dialogu, który się rodzi, czy na adoracji, czy po prostu w takim jeden na jeden z Bogiem.
No i na pewno też takie, załóżmy, trwanie sam na sam ze swoimi tylko myślami, czy poszukiwaniem tej prawdy, rozeznawaniem jest bardzo trudne, nie? Jak na przykład nie ma się chociażby tego, czy kierownika duchowego, czy, prawda, drugiego człowieka, który też no w pewnym sensie, no też ten dialog z człowiekiem drugim też jest potrzebny, prawda? Więc żeby gdzieś chociażby czy naprowadził, czy może nieraz gdzieś wybił jakieś myśli, które gdzieś tam przychodzą,
Obiektywizował wszystkie moje myśli, subiektywne przeżycia.
że Tak.
To jest bardzo, bardzo ważna rzecz takiego towarzysza duchowego czy kierownictwa duchowego. Moi drodzy, kończymy. Zapytam, czy jesteście zadowoleni z powołania, któreście odkryli, z woli Bożej na wasze życie.
Ja jestem zadowolony, natomiast tak sobie teraz myślę, że jak ja wstępowałem do seminarium w wieku lat 19, to <laughs> ja nie rozeznawałem tego w taki sposób, nie? Nie wiem, czy ktokolwiek rozeznawał na tym etapie, ale myślę, że z czasem formacji w seminarium i potem dalszego życia, no przychodzi jakieś tam dojrzewanie, nazwijmy to, i ja dzisiaj widzę właśnie po wspomnianych faktach, że gdybym nagle powiedział, nie, nie, ja się pomyliłem, to bym po prostu był kłamcą, nie? Bo widzę zbyt dużo jakichś faktów, gdzie Pan Bóg potwierdza, że ja mam być tym księdzem na przykład, nie? Ale no to jest taki chyba drugi rozdział do tego, o czym tutaj rozmawiamy, że to rozeznanie czasami, no Pan Bóg nie jest aptekarzem, on czy jakimś matematykiem, gdzie jest równanie i tylko tak się rozeznaje, prawda? Więc ja myślę, że to nie jest mój przykład jakiś odosobniony, tylko myślę, że wielu księży, którzy występowali w młodym wieku do tego seminarium i jakoś tam, nazwijmy to kolokwialnie, nie żałują po latach, Że Pan Bóg może przychodzić też w taki różny sposób. A może ten proces się dokonywał przez 6 lat, ale ja jakoś w tej chwili trudno musiałbym się nad tym trochę zastanowić, rozpisać sobie to w jakieś punkty, <laughs> czy pragnienia, fakty i tak dalej, Słowo Boże. Na pewno te elementy miały miejsce, nie? No przecież lataliśmy do kaplicy, tam czasami były jakieś noce nieprzespane, zwłaszcza w okolicach rekolekcji przed święceniami i tak dalej, i tak dalej. Każdy to inaczej przeżywał, więc myślę, że te wszystkie elementy tego rozeznawania były, chociaż może nie do końca uświadomione i na pewno nie były na początku, że człowiek już taki, prawda, rozeznany wstępowo do seminarium.
Ja jestem drugi w kolejności, bo wstępowałem do seminarium mając 24 lata i z dyplomem inżyniera budownictwa.
Tak, tak.
I przez praktycznie 3 lata, ostatnie 3 lata studiów, nieustannie, dzień w dzień stawiałem pytanie: Panie, co mam robić, nie? Jakie jest moje powołanie? I strasznie trudno mi było to odkryć. Może dlatego, że miałem bardzo taki wtłoczony schemat, jak tu pani Maria mówiła, że no, małżeństwo, no bo co może być innego? No, nic innego nie ma. No. Tymczasem fakty były takie, że mnie Pan Bóg zabierał ciągle te sprawy małżeńskie, a dawał serce do czegoś innego, nie? I rzeczywiście ja też na adoracji gdzieś tam w końcu to zobaczyłem i bardzo się cieszę, nie? Że od tamtej pory nigdy nie miałem ani jednej sekundy wątpliwości, że źle wybrałem. No, pani Maria? <laughs>
U mnie to rozeznawanie trwało <laughs> dość długo, więc ja już tak w swoim życiu tam różne rzeczy poprzechodziłam, ale to było bardzo mi potrzebne, bo byłam i pewnie jestem dalej, ale przynajmniej to widzę, osobą bardzo taką pewną siebie, upartą i także, że musiałam trochę w swoim życiu przejść, ale jestem bardzo zadowolona, że to powołanie odkryłam, bo powiemy tak, ciągle właściwie miałam taki niedosyt, nie? Taki, że no coś jest, coś powinno być innego, nie? Że to nie chodzi o to, że mam być sama, nie? Że mam być taka sama. I często na przykład w trudnych sytuacjach no też czułam się taka osamotniona, nie? Że jestem sama, nie? Więc, a teraz ja wiem, że ja nie jestem sama, nie? Po prostu wcześniej oczywiście też, no zawsze, nie? Pan Jezus był ze mną, nie? Ale to tak na innej zasadzie i do mnie to nie docierało, nie? Tak. A teraz tak, mam obrączkę, tak, jestem, tak.
No, świadczy o tym, że się nosi obrączkę na palcu i że jestem poślubiona szczególnemu oblubieńcowi.
Także, tak i to jest, i mam nadzieję, że jeszcze odkryję, do czego mnie gdzieś też jeszcze zaprasza, nie? W tym moim stanie, w którym jestem.
A no właśnie, odkrywanie woli Boga, ksiądz Michał powiedział na początku, to jest szukanie planu na nasze życie i pytanie, co jest na dzisiaj, na jutro, za rok, To Jego plany, jakie są Jego plany i myśmy próbowali tylko znaleźć pewne reguły, pewne zasady, żeby usłyszeć w końcu ten głos Boga.
Jego planu, jego.
Życzymy, by to bądź wola Twoja w naszym życiu się spełniało. Ksiądz Michał Zybała, pani Maria Studzińska, ksiądz Robert Muszyński.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szczęść Boże.
Może.
Szczęść Boże.